Kochana babciu, kochany dziadku, szczęścia, uśmiechu, dużo radości, spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń i samych przyjemnych w waszym życiu zdarzeń.
Śmiechu, spełnienia wszystkich najskrytszych i samych przyjemnych w waszym życiu.
Życzą wam wnuczki i wnuczkowie. W nowym parku na spacerze, spotkać partnerze. Gdy za rączki się chwytamy, to się razem uśmiechamy. A wakacje, wspólne święta, to się się pamięta. My wam bardzo dziękujemy, że patrzycie, jak rośniemy. Droga babciu, drogi dziadku, chcemy dzisiaj wam coś dać. Oto dla was jest piosenka, a brzmi ona o tak. Droga babciu, drogi dziadku, chcemy dzisiaj wam coś dać. Oto dla was jest laurka, a wygląda o tak. Na to jesień macie wiele, to się wiosna jest weselej. Zapanuje odwiedziny, żadne święte urodziny. Lato, jesień i zima, mój kalendarz przypomina. Letnie daty pamiętamy i już pewne plany mamy. Droga babciu, drogi dziadku, chcemy dzisiaj wam coś dać. Oto dla was jest piosenka, a brzmi ona o tak. Droga babciu, drogi dziadku, chcemy dzisiaj wam coś dać. Oto dla was jest laurka, a wygląda o tak. Droga babciu, drogi dziadku, chcemy dzisiaj wam coś dać. Oto dla was jest laurka, a wygląda O tak. Droga babciu, drogi dziadku, wtedy dzisiaj warto dać. Oto dla was wielka ulica, a już szkoda, o tak. Zapraszamy na występ klas drugich. Zebraliśmy się tutaj my wszystkie wnuczęta, aby dać dowód miłości swej. Bo to wielkie święto, o którym pamiętamy, więc serdeczne życzenia wam składamy. Wszystkie dzieci dobrze wiedzą i się bardzo cieszą tym, że do babci i do dziadzia zawsze można iść jak dym, bo dziadkowie oraz babcie, choć uwierzyć trudno w to, kochają swe wnuczęta tak jak mało kto. Dziś dla babci słońce mamy i całuski dla dziadziusia. I życzenia wnuczek składa i piosenkę śpiewa wnusia. Aby babcia i dziadzio w zdrowiu długo żyli, aby uśmiech dla nas mieli w każdej wolnej chwili. Dla babci czaczek tańczymy na lodzie, dla babci czaczek możemy i co dzień, dla babci czaczek na sobie gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat, kochana babciu, żyj sto lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Dla babci czacze tańczymy na lodzie, dla dziadka tańczyć możemy i co dzień. Dla dziadka czacze, dla sopla gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana dziadku, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat, kochany dziadku, żyj sto lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Bo babcia z dziadkiem to nasze są skarby, malują uśmiech bez pędzla i farby. I dla nich czacze, dla sopla gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat, kochany dziadku, żyj sto lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. W dniu waszego święta, kochana babciu, kochany dziadku, życzymy wam uśmiechu z rana, by wszystkie troski w niepamięć odeszły, by starko wnuków was zawsze kochało, by zdrowie i szczęście na zawsze zostało.
Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci więc pracują. Zetrą kurze w każdym kątku, przypilnują dziś porządku.
W kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę pierze.
Wnusia już podaje kapcie, bardzo kocha swoją babcię. Dzisiaj wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz.
Babcia z dziadkiem czas nam często umilają, zawsze dla nas niespodzianek wiele mają. Dziś w piosence miłość wielką wyrażamy, głośno teraz podziękować się postaramy.
Niech nam żyją wszystkie babcie i dziadkowie też. I dziadkowie też. I dziadkowie też.
Bo bez nich jest świat markotny, o czym dobrze wiesz. O czym dobrze wiesz. O czym dobrze wiesz. Dlatego szanujmy, kochajmy ich i serca życzenia składajmy, by w radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas. Niech też wiedzą, że wnuczęta bardzo wdzięczne są. Bardzo wdzięczne są. Bardzo wdzięczne są. I w podzięce tę piosenkę babciom, dziadkom ślą. Babciom, dziadkom ślą. Babciom, dziadkom ślą. Dlatego szanujmy, kochajmy ich i serca życzenia składajmy, by w radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas. Dlatego szanujmy, kochajmy ich i serca życzenia składajmy, by w radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas.
Nowy rok to pora życzeń, a więc życzeniami. Wszystkie wasze wnuki stają tu przed wami. Kochana babciu i dziadku, nie jest dziełem to przypadku, że was bardzo tak kochamy i życzenia z serc składamy.
Kocham mocno babcię, dziadka, to nie żarty, moi mili. Dziś im życzenia składam.
By mnóstwo lat jak jeszcze żyli. Kochana babciu, kochany dziadku, dziś wam przynoszę po jednym kwiatku.
Do tego dokładam serdeczne życzenia, niech wam się spełnią wszystkie marzenia. A moje życzenia zdrowia dotyczą, niech lata wasze tu się nie liczą, niech babcia nigdy nam nie choruje, a dziadziu niech nam zawsze panuje. To nie koniec życzeń jeszcze, emerytury życzymy większej, niech wam życie płynie miło, żeby wam trosk ubyło.